Z drugiej strony. Tu jest wejście. Jest studnia.
Jest.
Jest studnia. Ale ty to się telepiesz jak. Nie umiesz po cichu?
No sam się.
Dobra, to są świeżutkie. dwa tysiące piętnasty. A nas interesują takie... No. Nie, u nas się mówi, że a tu przy płocie leży, nie?
Tak, tak.
A tu ma, a tu u nich popatrz, same przy płocie.
osiemdziesiąty dziewiąty, osiemdziesiąty ósmy.
dziewięćset trzydziesty pierwszy. Tu ładna data.
One są, one są inne, ale wiesz co ci powiem? Przy takim bogactwie, to jakie one są skromne.
Jest okazja to zobaczyć, bo to są te literki, które u nas są nagminnie powyrywane.
No.
Te mosiężne, te z dołu, to powyrywane wszystko są. Jak już znajdziesz takie, na moim kanale możesz obejrzeć właśnie takie płyty, tylko z dziurkami.
Zobacz, o, tak widzisz, to to Karol Ceciliński. Ten jest bardzo młody.
Stare to jest tu. Hmm. Tutaj sobie widzisz płot, każdy odnawiał. W sensie, że tak.
Takie kwaterki.
dwa tysiące
Ten to są na bogato już przy płotach.
osiemdziesiąty dziewiąty, osiemdziesiąty trzeci. Musimy przejść do jakichś starszych. Starszych tych. Kurczę, no zobacz. Fajnie. Tego u nas już nie, nie zobaczysz.
No nie, to, to już powyrywane.
To tylko sobie można, wiesz, teraz wyobrażać, jak to tam u nas by wyglądało. A wyglądało prawdopodobnie tak samo.
pięćdziesiąty trzeci, to, to, to tak.
No widzę, strasznie świeże tutaj wszystkie są. Gdzie są starsze pochówki?
Powyrywali?
sześćdziesiąty trzeci.
Czyżby powyrywali od zera zaczynali? To by tak było.
Chyba, chyba nie, no nie, no raczej. No jest na przedwojennych mapach niemieckich. Ten cmentarz. To już nie wiadomo.
Bo tak, nie płacił.
Tablice pousuwane.
Co tu się wydarzyło, że sześćdziesiąty czwarty, czterdziesty trzeci masz tutaj, widzisz? Czy ósmy?
Trzeci.
Ale bo tam odbite jakby.
czterdziesty czwarty to wojna, wojna, trzydziesty dziewiąty.
No, czterdziesty czwarty, ta, ta. sześćdziesiąty dziewiąty, pięćdziesiąty dziewiąty. I tutaj no takich, tego już nie uświadczysz, chociaż takie mury już, takie mury już widziałem, nagrywałem, ale wszystko bez tych tablic już. Wszystko potrzaskane, ale zadbane, patrz, każdy ten, każda kwatera, praktycznie nawet te nieużywane są zadbane.
W ogóle jest. W ogóle jest, no nie? Jest brak takiego. Mówię, u nas idą w pomniki. Kupę, kupę kasy na pomniki.
No,
Ludzie rzucają i dalej.
no jest, spory ten cmentarz. Chodźmy tam, bo widzę dużo krzyży w jednym miejscu, takich samych. Ej, druga studnia jeszcze jest, no nie. No nie, no dwie studnie mieli. No to jest akurat koryto.
Ale ile wody.
Koryto jest tylko, to nie jest studnia.
A, ale to wlewa wody, tak.
Tak to. A studnia jest tutaj, panie kolego. To jest studnia. No mega pompa.
Tak, czterdziesty piąty, czterdziesty piąty, czterdziesty piąty.
No, żołnierze, nie?
No wierzę, nie?
Żołnierze. No, dwadzieścia lat. A nawet mniej, osiemnaście lat. Miał. No. Hm. Młodzi żołnierze.
Coś tam to
Tak, wszyscy w wojnie.
Ale jednego dnia.
Prawie tak. dziewiętnasty czwarty, osiemnasty czwarty.
osiemnasty kwietnia. Jakiś pułkownik.
No. Okej. Widzisz. No to mnie ciekawi, że tutaj jednak też mają swoje zniszczenia jakieś.
No nie? Powyrywaj.
Powyrywali. Ale patrz, płotek wygląda na świeżutki.
Elegancko, świeżutki zamontowany.
Mm. Kurde, wszystko ładnie zadbane, pograbione. Nie wiem, czy to coś... Może jest jakiś jeden, co chodzi tutaj sprząta.
No ale to tak chyba nie, no to tak.
Tak, ten jest już odnawiany i przygotowany pod następną, następne pokolenie. No to wygląda, no ten.
Tak, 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 tak.
Tak mi to wygląda. Wycięte, tak, powycinane barierki i będą...
Następna rodzina sobie
No właśnie, ciekawe co to robią. Jak to u nich działa. Mülle.
większe miejsce zajmuje.
Werner Mülle. No. dziewięćdziesiąty piąty. No wszystkie takie w miarę świeże, nie?
To chyba nie dla mnie.
<laughs> Nie, auto jest tam. Grabki jeszcze są. No wszystko jest... Wszystko jest nawiedzane często. No to już ma za życia pomnik.
Tak. Christ, Christina Stefan.
Powinna pamiętać jeszcze wojnę. Nie, no nie pamięta, bo była bardzo małym dzieckiem.
No nie, dziecko, no tak. Tak, tak, tak.
Ale w Polsce dużo tam u nas jest, że, że nie, nie, że na tych starych, ale nie zdążyli już dopisać, bo ktoś wyjechał.
Aha.
Wiesz, na pewno już umarł na sto procent umarł, nie? Bo się urodził tam w dwudziestym dziewiątym na przykład. Już na sto, umarł na sto procent, ale już nie, nie zdążyli.
Aha.
Na przykład jest żona, a męża już nie ma, nie?
Aha.
Dopisanego. Ale też jest tak samo jak tutaj, że zaczęta data urodzin i nie ma daty, czyli już wyjechał albo gdzieś zginął na froncie.
Aha.
Nie no, kurde, ale tutaj to robią wrażenie te
Nie ma, to, to byś miał nagrane?
estetycznie.
To byś miał nagrane. Nie, nie robię zdjęć, bo...
<laughs> Dobra, to ci, to, to ci by obejrzysz u mnie na filmie.
No.
<laughs> Jeśli się nagra. No ładny ten pomnik. Drzewo wkomponowane. Nie, tak ładny taki. Taki wyjątkowy.
Ale to u nas to tak zrobili umieszczeni.
Mhm. Drzewa wyznaczające alejkę.
Tak.
Od wejścia do wejścia.
Ktoś to z głową przemyślał i to było więcej tych drzew, popatrzcie, u, tu urżnęli już.
Urżnęli, urżnęli.
Tu było, to zresztą, tu było, tu było. Czemu?
Waliło się już.
Stare.
Stare, nie?
Tak.
To też poprzycinane ile się da.
Tak, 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 to się...
I na samej górce, jak nie było tych drzew tak dużo, to widoki też były na tamtą górę.
Na samej górce finisz. Po to, żeby głowy, tak, gruntowej nie czuć.
No, dokładnie. No i wiesz, to też ma podstawę w wierze, bo to bliżej nieba.
Tak, no tak.
Nie, bo ty trzaskasz jak. To trzeba po cichu zamykać.
Pewnie.